Jakby zapytać każdą osobę, która, która mówi o tym, że taki proces ma i takiego procesu używa, to da pewnie inną definicję. Moim zdaniem big data to jest każda, każdy proces, który bierze pod uwagę więcej niż jedną zmienną na temat klienta, która na pierwszy rzut oka wydaje się zupełnie przypadkowa, zupełnie niezwiązana z, z procesem, do którego służy, czy to jest proces udzielania pożyczki, podejmowania decyzji pożyczkowej, czy to jest proces zakupowy. Więc rzeczy, które, które na pierwszy rzut oka są niezwiązane i, i mogłyby nie być pomocne w podejmowaniu takiej decyzji biznesowej, ale odpowiednio przetworzone, odpowiednio połączone ze sobą, kilka takich informacji naraz, przetworzone przez algorytm, daje nam, daje nam wiedzę i informacje o tym, jaką decyzję trzeba podjąć. Podejście firm pożyczkowych do, do, do big data będzie się zmieniało, ponieważ to jest element, który odróżnia nas od, od konkurencji, który, który sprawia, że nasze produkty są bardziej dostępne. Odchodzimy od zastanych procesów, w których trzeba było, w których klient musi udowodnić swoje zarobki, swoje zatrudnienie, swoje zamieszkanie. Używamy właśnie tych informacji, aby zastąpić takie standardowe procesy weryfikacyjne, żeby zrobić to szybciej i sprawniej. To wynika z naszej strategii, którą przyjęliśmy sobie dobry rok temu. Chcemy sprawdzić nasz unikatowy system scoringowy oparty o big data nie tylko na produktach mikropożyczkowych, ani produktach ratalnych, ale zobaczyć, jak on będzie sprawdzał się w produktach bardziej zaawansowanych technicznie, bardziej zaawansowanych finansowo i kierowanych do innego klienta. Tego typu informacje, które przetwarzamy w tej chwili, potrzebne nam są do podejmowania szybkich decyzji na podstawie produktów, które są na krótkie terminy i na niskie kwoty. Chcemy sprawdzić, chcemy wyjść do klienta z ofertą. Wierzymy w to głęboko, że ten system sprawdza się również w takich, powiedzmy, produktach do tej pory za, za, mm, zarezerwowanych tylko dla banków, ale my chcemy pójść o krok dalej i powiedzieć, że, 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 że to się sprawdzi, że, że, że to będzie na pewno działało. Poza tym myślę, że to jest kierunek, którym będzie ewoluowała każda firma z branży pożyczkowej, że gdzieś tam rynek mikropożyczek się już nasycił. Trzeba szukać innych kanałów zbytów, trzeba szukać innych klientów, bardziej klientów, którzy zainteresowani są czymś więcej, czymś, co będzie powiązane może z kartą przedpłaconą, do czego będą mieli dostęp dwadzieścia cztery godziny na dobę.